Postanowiłyśmy razem z operatorką kamery, że przejdziemy się do naszej koleżanki z klasy, która opowie nam o zmianach zachodzących w naszej okolicy. Cześć Karolina!
No hej.
Opowiedz nam, co zmieniło się w naszej okolicy dzięki funduszom europejskim.
No pewnie, w naszej okolicy dzięki funduszom europejskim została całkowicie odnowiona biblioteka publiczna, z której możemy korzystać.
W tej bibliotece możemy również się kształcić. Dzięki, Karolina, za wywiad. Miłego dnia. Cześć!
Dzięki dofinansowaniu z Unii powstał nowy zajazd dla autobusów i ogrodzenie wokół szkoły, dzięki czemu uczniowie mogą czuć się bezpiecznie.